Morcik, nikt ci nie zabierze tego kurczaka. Morcik bardzo lubi kurczaka. Niau, niau? Ale kurczak. Jakie odgłosy. Ale jesteś groźny. Jaki dobry kurczak. Mały kocie. A ty co? A gdzie twój kurczak? Jest cała miska kurczaka. No właśnie. Ale zapomniał chyba, gdzie stoi. Ale groźny, ale groźny. Kot wielkości rękawiczki. Ale bardzo groźny. Nudy, co nie?